A jak ty oglądasz teraz film 365 dni, to jesteś zadowolona z siebie na ekranie?
Moim zdaniem aktor jak ogląda siebie i wiesz, mówi, że o kurczę, wykonałem dobrą robotę, to w pewnym sensie jest osobą narcystyczną i ja nie lubię siebie oglądać, wiesz, bardzo.
Mhm. Mhm.
I przyznam szczerze, że film 365 widziałam tylko 2 razy. I nie oglądam go już więcej, bo wiem, że ja sama siebie będę katować tym, że mówię, kurczę, to mogłam zrobić inaczej.
Mhm. Tak.
Nie chcę tego robić, bo to jest taki, wiesz, samo, jakby to powiedzieć, no taki, nie chcę być swoim katem, wiesz?
Mhm. Tak, ja dlatego Cię o to spytałam, bo widziałam kiedyś wywiad z panią Małgorzatą Kożuchowską, która właśnie dokładnie to samo powiedziała, że wręcz nie znosi na siebie patrzeć, bo cały czas wytyka sobie błędy.
Tak.
No i to już jest masochizm.
<laughs> No jest.
<laughs> Rozumiem, że masz to samo.
Ale wiesz też, mając, wiesz, inne w przyszłości role, to też jest ogromne wyzwanie, żeby, moim zdaniem dla aktora właśnie, żeby stawiać czoła nowemu i dopiero patrzeć na ten finalny efekt.
Mhm. Mhm.
Oczywiście, wiesz, przy współpracy z reżyserem, jednakże patrzeć na ten finalny efekt i właśnie teraz trochę zaprzeczę sama sobie tym, co mówiłam przed chwilą, ale nie oceniać siebie za bardzo.
Mhm.
No bo my, wiesz, nie potrafimy spojrzeć na siebie obiektywnie, tylko zawsze będziemy patrzeć subiektywnie i nie umiemy stanąć z boku. Tylko ważne, że jest, żeby być przynajmniej w moim, nie chcę tutaj, wiesz, mądrzyć się nie wiadomo jak, ale żeby stanąć tu i teraz i na ten moment swojego życia jestem w stanie z siebie wydobyć to.
Mhm. Tak.
A jeżeli przyjdzie mi zagrać inną rolę, no to wtedy zobaczymy, co zaproponuje mi los i jakie emocje ja będę umiała uzyskać.
Mhm.